Dobry wieczór, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. GKS Katowice zremisował z Sandecją Nowy Sącz 0-0. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Mirosława Hajda.
No cóż, myślę, że kibice obecni na stadionie i wszyscy obejrzeli dobry mecz w wykonaniu jednej i drugiej ekipy. Przede wszystkim bardzo szybki, jak na pierwszą ligę. Uważam, że my stworzyliśmy swoje sytuacje, GKS stworzył swoje sytuacje. Co by było, jakby którykolwiek zespół strzelił, nie wiem. W każdym bądź razie mamy punkt z trudnego terenu. Myślę, że nam punkty są bardziej potrzebne jak GKS-owi Katowice. Jeszcze raz wielkie słowa uznania dla chłopaków.
Trener GKS-u Rafał Burak.
Dobry wieczór. Na pewno wypada się zgodzić. Mecz był na pewno szybki, rozegrany w bardzo, bardzo dobrym tempie i na pewno obfitował też sytuacje podbramkowe, także mieliśmy wszystko oprócz soli. Zwycięstwa GKS-owi są potrzebne na pewno równie bardzo jak Sandecji. Sandecja i GKS w tej rundzie moim zdaniem prezentują się całkowicie odmiennie niż w tamtej rundzie i to było dzisiaj widać. Skończyło się 0-0. Ja mogę żałować, może żałować być może Mirek, ale wydaje mi się, że może ciut byliśmy bliżsi o tą jedną bramkę. Nie udało się zawodnikom. Bardzo będę dziękował za zaangażowanie i za jakość gry w tym meczu. Dziękuję.